Przed samym filmem chciałbym jeszcze tylko powiedzieć, że sorry za te dźwięki tam generalnie w tle, tam przy niektórych rozmowach. No, nic na to nie poradzę, a nie chciałem tego jakby usuwać z filmu, więc jakoś będziecie musieli się z tym uporać, a trochę ich jednak było. Dobra, zapraszam do oglądania. Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku Policja vs Złodzieje. Jest dzisiaj ze mną... Aha.
Gacuś.
Jest dzisiaj ze mną...
Kamilek, siema.
I...
I Gacuś, dzień dobry widzowie. Bo
No i tam jeszcze wszyscy generalnie są ze złodziei i policjantów, także pięknie.
Debilu.
Także co widzowie, zaczynamy sobie dzisiejszy odcinek. Jeżeli wam się ta seria podoba, zostawcie łapkę w górę.
Full focus.
Ja będę sobie tym autkiem dzisiaj widzowie jeździł. Graliśmy jakieś tu takie rzeczy właśnie. Na razie sygnał nie odpalam, na czerwonym będziemy jeździli.
Sklep z bronią.
Wyłączę nam muzyczkę.
Ej, Gacek, czemu my takim autem jeździmy? Weź Porsche.
Nieznakowana jednostka.
Ty właśnie trzeba sobie ustawić ten czat.
Tu. Prawo, debilu. Gdzie ty pojechałeś?
Voice chat na 15 metrów.
Kuźwa, powiedziałem to na tym. Na voice chacie, na globalu, ja.
No. A co powiedziałeś?
Nieoznakowana jednostka.
Jezu.
A oni mają pewnie na 15 metrów, to git.
Ale miałem na globalu, powiedziałem.
No dobra, no ale jak ustawiłeś global na 15 metrów? Aha, na global... O Boże.
Nie. A no.
A jak ty powiedziałeś na globalu, oni mieli ustawione na przykład tam 15 metrów, to oni tego nie słyszeli.
Czekaj.
A no chyba, że tak.
Ej, czekaj, muszę ammo kupić.
Dobra. To wy tu róbcie, ja idę patrolować i startu swoją drogą.
Ej, gdzie mam kupić ammo? Gdzie kupić broń?
No ja pierdolę.
Pacyfik.
Pacyfik!
Rura.
Dobra, wszystkie jednostki, ja tam jadę. Ale co tak...
Ale że tak grubo zaczynamy?
Ale że tak na start?
Też się właśnie dziwiłem.
Dobra, jedziemy tam, jedziemy tam.
I ja nie mogę, ja się spodziewałem, że na początek. Myślałem, że jakiś...
Jeszcze tak na początek Pacyfik robić, dobra, ale tam cała ruja.
Wiesz to, Kamil? To.
Jak coś, to ich zabijamy, tam nie ma, chłopie.
O?
Będziemy negocjować, ale wiesz, tam będziemy mieli więcej. Jedziemy tam, wszyscy, wszyscy.
Aha! Ej, a czemu nie wbijemy ich nie zabijemy? No jedź, Gacek, co ty robisz? Ej, co jest?
Nie wbijamy ich, nie zabijemy, bo to by nie była seria kilka odcinków, tylko to by trwał jeden odcinek.
Gacek, stój! Co jest? Co jest? Gacek!
Jakbyśmy tam ich wbili i zabili.
Ty chory jesteś psychicznie, Gacek.
No, ale Pacyfik jest.
Dobra, ja już jestem.
Zaraz zobaczysz, czy my podjedziemy.
Jestem policyjnym Ej, wysadzają coś! Co jest? Wysadzają!
Co jest? Dawaj tam, Gacek!
Save by się dostać do safe'u.
Ty no skąd oni takie coś mają?
Podjeżdżaj ich!
Ale że na Godmodzie,
Rozjeżdżaj ich!
Skąd takie coś macie?
no ej, no. Wojtek na Godmoda ma.
Ale skąd wy takie coś macie?
No, ukradliśmy i masz Godmoda.
Nie, nie da się takiego czegoś ukraść.
Masz Godmoda, co to za...
No zapomniałem wyłączyć, ale skąd wy takie coś macie?
co? Znaleźliśmy.
Nie, nie mieliście.
No ale Keblo mówi, że znalazł, no to co poradzę?
Wzięliście se tak o. Ta, znalazł. Dobra, wyjedźcie na Sandy. Kamilek ze mną ten. Gacek jedź na Sandy, Kamilek ze mną patroluje miasto.
Sezonu i pierwszy, drugi, trzeci.
Widzę pojazd.
A gdzie?
Dokumenty, prawo jazdy
I dowód rejestracyjny.
i dowód rejestracyjny, poproszę.
Wypierdolę, kurwa. No jadę sam.
Ucieka?
Ej, zabił mnie, zabił mnie, zabił mnie, zabił mnie.
Widziałem, widziałem. Dobra, oddano strzały.
Gdzie jesteście?
On, no tylko czerwony.
Powiedzcie.
Ty, ktoś jechał na motorze obok mnie.
Tu jest, tu! Tu wyjeżdżamy, wyjeżdżamy, widzę kogoś.
Ty, ktoś tu jedzie na motorze, ej.
Nie, to nie na motorze, nie, jedziemy sultanem.
Proszę zjechać na pobocze. Proszę zjechać na pobocze.
Sultanem jedziemy we dwójkę, wszyscy. Debilu.
To kto tu na motorze jedzie?
Nie wiem. Widzimy, jedziemy sultanem.
Dzień dobry, proszę pana.
Widzę ich, widzę ich, widzę ich, widzę ich.
Dobry wieczór, prawo jazdy, dowód rejestracyjny.
Dobra, lagi mam.
A ja, co? Nie rozumiem pana.
Dowód rejestracyjny poproszę i prawo jazdy.
Nie, nie
Komu?
Widzę ich, widzę ich, widzę ich.
rozumiem pana. O co panu chodzi?
Pan chyba trochę pijany jest. Tutaj zmierzymy alkoma.
Koło komendy przejeżdżają, koło
Nie,
O, pan
komendy przejeżdżają.
nie.
pijany, muszę pana zabrać.
Nie, proszę pana.
Me zakuwa lewa, prawa.
Proszę pana, ja bym chciał coś powiedzieć.
Gonię ich, pomóż mi. Wojtek koło czerwony Kopernik w parkingu, olej go.
Ja tylko proszę pana, chce pan 2000 zł?
Ja biorę Makopako do aresztu.
A no chyba, że tak, no to dobra, chociaż jedna osoba zrobi.
Nie, proszę pana, nie.
Ale za darmo daję, proszę pana, taka okazja.
Ja pana zaraz tutaj, proszę teraz tu wsiąść do tego pojazdu. Jak pan nie wsiądzie, to to będzie fail RP.
Dobrze?
Ja.
Proszę wsiąść.
Jadłem.
No chwila, bo mi pan tu wsiadł. Ja pana ten, jak panu powiem, to pan wsiądzie.
Dobrze.
No nie pan wysiądzie i wsiądzie pan.
Dobrze.
Obok Bena, Gacek.
Chwila. A nie pan tu się kręci. Proszę wsiąść.
Miki kończy, Miki kończy, Miki kończy.
Dobra. Siadaj.
Czemu kończysz? Czemu kończysz?
Dobra, zabieram Makopako na komendę.
Dostałeś z pistoletu i też jakoś żyjesz.
Tutaj wysiadamy.
Bo ja kurna dostałem z pistoletu, ale nie z pompy.
Tutaj wysiadamy. Ej, poczekaj, bo mi się czekaj, bo kombi się zlagował.
Dobra, ale Miki.
Dobra, wysiądź, wysiądź z pojazdu, wysiądź z pojazdu.
Miki, ale wiesz, żeby... Miki, ale wiesz, że masz go... Dobra, Miki.
A, już wysiadam, tylko mi się kombi zlagował.
Miki.
Chwila.
Wiesz, to jest nieważne, że jak ktoś zobaczy streama.
Nie, te witam się udusiłem,
Bo streama najpierw trzeba baby
Gdzie idziemy?
Boże.
zobaczyć, gdzie on jest, więc...
Gdzie idziemy?
Spoko, tylko że chłop żadnych nawet rzeczy nie ma. Wszystko mu zabraliśmy, bodykamy, wszystko. Nie wiem, GPS-y, cokolwiek, wszystko.
Tej, gdzie pan jest? Bo pan u mnie zniknął. Gdzie pan jest?
No, u mnie pan też zniknął, bo tu są lagi, wie pan?
Łapy, kurna, Kamil.
A
Tutaj to
Łapy.
może się pan ruszać?
się dzieje.
No nie mogę właśnie. To pan jakby mnie...
No to pan się tepnie.
Pan jakby mnie prowadzi, pan nie prowadzi.
O, dobra. Dobra, to muszę z drugiej strony pana wziąć.
No dobrze. A proszę pana,
No gnoju.
a jakieś jedzonko dostanę?
Na pewno tu przejdziemy.
On masę już.
A, o, dziękuję. A proszę,
Na górę.
Zakuj go!
Na górę.
a proszę pana,
A,
Gadają.
a latarkę mogę sobie mieć, bo nie wiem, latareczkę mam.
Ej, który żeby zakuć?
No, może pan mieć.
Dobrze, dziękuję.
O. Ty, ja go ten wziąć.
A panie policjancie,
O.
No, słucham.
ja głodny jestem.
Gacek, to ty?
Zamknij się.
Chwila, idziemy na swój kanał.
Zamknij się.
Dobra.
No, pan jest głodny, to pan za chwilę dam coś do żarcia.
Przykuwa mnie do krzesła, debil.
Pan wie, pan tutaj ma znajomy głos. Ostatnio porwali naszego policjanta, czy coś pan o tym wie?
Co? Porwali od kiedy? Co? Ja nic nie wiem.
No bo pan ma podobny głos, tutaj ostatnio był napad i ma pan dosłownie ten sam głos, co na napadzie.
No bo pan ma podobny głos.
Nie, proszę pana.
Powiedz, że mu dasz łagodniejszą karę.
Ja mam brata bliźniaka, wie pan. Ja mam brata bliźniaka i on ma podobny głos.
No ale to bliźniacy mają jednak inny głos, tylko z twarzy są tacy sami.
Ale nie, no posłuchaj pan, panie, posłuchaj mnie pan, okej?
Powiedz mu, że dasz mu łagodniejszą karę, jak powie.
No, ale to...
Dam panu łagodniejszą karę, jak pan powie.
Łagodniejszą karę, jak pan powie.
No dobrze, no.
I co
Ja wiem
Co pan
pan wie?
jedynie to, jak porwali tego policjanta, no to ja wiem jedynie to, że...
wie?
Chwila ze dwóch.
Chwilę ze dwóch.
A few moments later.
A, no to tak.
Pan mówi.
Ja jedynie słyszałem, że to jest jakiś gang. Oni, no, to jest jakiś gang, słyszałem.
Wypuszcza!
Wie pan, gdzie mogą mieć jakąś miejscówkę?
Wie pan, gdzie mogą mieć jakąś miejscówkę?
No nie, znaczy tak, widziałem, no jakby... A co za to dostanę?
No łagodniejsza kara będzie.
No łagodniejsza kara będzie.
Na przykład z tego, co się dowiedziałem, to jest kara tutaj do 2 lat więzienia, a tak pan
Na przykład z tego, co się dowiedziałem, to jest kara tutaj do 2 lat
To
dostanie jeden dzień.
więzienia, a tak pan dostanie jeden dzień.
Dobra, proszę pana, ja chcę coś powiedzieć. Mogę panu powiedzieć wszystko,
Ale żyć.
kim jestem,
Niech pan mówi.
Niech pan mówi.
tylko że
Składanie fałszywych zeznań jest karalne.
Składanie fałszywych zeznań jest karalne.
dobrze, tylko musiał mnie, wie pan co zrobić?
Nie pytam.
Słucham.
Słucham.
To jest to... Wiesz, że...
Ja tak, będę
Ej, czekaj.
No Kamilek, cicho być.
panom pomagał. Ja będę panom pomagał, naprawdę.
Ej, teraz tak na marginesie poza odcinkiem.
Ja jak byłem mały, to harcerzem byłem.
Wiecie, że to jest nierealne, zaszycie twarzy, nie? Mówicie, że RP? A kurde, robicie nierealne.
Dobra, chwila.
Dobrze, proszę pana, ja idę spać, jak wytrzeźwieję, to panu
Nie, nie da się. Nie da się.
Dobra. Do widzenia.
powiem, dobra?
Do widzenia.
Jak wytrzeźwieję, to panu powiem, bo teraz to się nie dogadamy.
Ale RP ci powiem, uhu.
Tak dziwnie mówię.
Ej!
Dobranoc.
No co?
Mówię ci teraz poza odcinkiem, debilu.
No co?
A poza tym, no to co, będziemy teraz się...
Chciałbym. Mógłbym panu pomagać. Można tak? Czy to jest możliwe?
No ja wiem.
Bo jakby było możliwe, to ja bym bardzo chętnie, wiecie. Ja lubię to miasto, więc to.
I co, a pan by był w policji u nas by chciał być?
No, albo służbami porządkowymi, no mógłbym. Bym był takim tajniakiem. Wie pan, o co chodzi. Mam przeszkolenie w strzelaniu.
Nie wiem, nie wiem. Pan mi pokaże to zaświadczenie o tym strzelaniu całym.
Dobra, to bym musiał się przebrać. Mam w swoim stroju.
No to niech się pan przebierze.
No. Nie przebiorę, tylko wyciągnę.
Mhm.
Dobra, mam. Nie mam.
Nie idę, idę.
No, to jest... Tu jest licencja, proszę bardzo, przez kraty panu dam. Podaję dokument.
A był pan kiedyś za coś karany?
I mandat dostałem jeden.
Za co?
Za złe parkowanie.
Gdzie pan zaparkował?
No na chodniku zaparkowałem, bo się spieszyłem do banku, chciałem wypłacić kasę.
Pan mi poda swoje imię i nazwisko.
Ja jestem... No przecież ma pan kartę. Nie, mam mnie w kartce.
Panowie, dam wam 100 tysięcy, puśćcie mnie.
Bartosz Brzęczyszczykiewicz.
Weź się wycisz na DC, Kamilek. Słucham?
Ja to robię specjalnie, debilu.
Brzęczyszczykiewicz.
No bo gadam z Makopako, ja cię aż wyciszę, albo się sam wyciszy.
Dobra, dobra.
Do widzenia. A gdzie pan idzie? A dobra.
Zaraz wrócę.
Dobrze.
Proszę pana, ja tu jeszcze widzę, że pan był za prędkość karany.
Tak. A co?
O tym pan nie mówił, że za prędkość.
A, jeszcze no, no przekroczyłem tam kilka kilometrów więcej, panie, no. Jedynie za to, a tak to więcej. O, ja obiecuję. No przecież pan miał nawet.
No za to, że teraz pan był pijany, to ciężko się pan tu dostanie do pomagania.
Ale nie, panie, dobrze. A to chociaż strażą miejską mogę być? Niech pan mnie tam przyjmie do straży miejskiej. Ja się przydam.
Pomyślę nad tym.
Dobrze, to ja panu powiem wszystko.
Dobra, na razie pana tutaj otwieram. I sąd już tu ma sprawę.
Dobrze.
Więc zapraszam.
Okej, ja panu powiem po drodze. Wszystko powiem po drodze.
Zapraszam pana za mną. Albo chwila, bo ja pana tu zakuję, bo ja nie wiem.
Dobrze. Ja panu, bo no.
Dobra, proszę pana, szybko ja panu nadaję rangę i jedzie pan ze mną.
Sam tam poszłem!
Lecimy na Pacyfika.
O, o, o! Idealnie!
Strzelają?
Policja!
Policja. Negocjacje.
Schowaj tą broń!
Okej, schowałem. Chcę negocjacji.
I swojemu partnerowi też powiedz.
No schowałem.
Schował już. Dobra, czy mogę wejść trochę do środka?
Nie.
Okej. Kto tu przede mną to jest?
No to jest.
Ej, z respie tego, wiesz jakiego? Tego, co... Policyjny predator.
Dobra. Ja tam jadę.
Nie, ten wóz pacyfikacyjny mi chodziło.
No dobra, nie będzie.
Ja też tam już jadę na Pacyfika.
Policja.
Policja.
Policja! Gleba! My zakuwa, lewa, prawa.
Idę szukać tego drugiego.
Rozkujcie mnie.
Zara.
Już cię rozkuwam. Ej, to czym niby mam pojechać?
Dobra, cicho. Dobra, złapaliśmy ich.
Dobra, ej, czym mam pojechać?
Znaczy złapaliśmy tego, Kajbloa złapaliśmy.
Ej, a mogę?
Okej, Google, wzywaj pomoc!
No chyba logiczne.
Dobra. Następnym razem, widzowie, zdecydujemy sobie, co z nimi robimy w następnym odcinku. Także do następnego odcinka i siemanko.
Siema.